Cześć! Dawno mnie tutaj nie było. Nadal żyję, co dla niektórych może być to zaskoczeniem. Tyle lat na keto. Ciągle jestem na keto. Ani jednego dnia w sumie nie odpuściłem. W ogóle nie czuję takiej potrzeby. Jedynie co zacząłem bardzo sezonowo do tego podchodzić, czyli tak jak jest teraz zima, jadam tylko i wyłącznie mięso, do tego trochę masła, no, z pół paczki dziennie, albo paczka, zależy kiedy jakie mięso jadam. No i w sumie to wszystko, nie? A, jeszcze żółtka. Bo białek nie jadam ogólnie, w ogóle na biało nie jadam, tylko właśnie żółtka same. Ale czemu tutaj znowu się pojawiłem? No bo chcę chyba reaktywować trochę ten kanał, ale też chciałem Wam pokazać, jak to wszystko wygląda, bo ja już w sumie 8 lat na tym keto, teraz od 2 miesięcy, 2,5 w sumie na węglowodanów mam 0, totalne w sumie 0, no bo w mięsie ich tam nie ma. Na biało też nie jadam, więc nie ma też z czego ich być. Czuję się rewelacyjnie, nawet bym <laughs> powiedział zarąbiście. Trenuję. Teraz znowu zacząłem trenować, bo przez 2 lata, jak otworzyliśmy restaurację, niestety nie miałem kiedy trenować, bo nie było na to czasu. Teraz znowu zacząłem. Nie są to treningi ciężkie, tak jak trenowałem to wcześniej, gdzie trenowałem po kilka godzin dziennie. Teraz jest to trening 45 minut do godziny, nieraz 20 minut, zależy jak tam mi się chce, ale jest on robiony na czczo i zawsze rano, tak? I uważam, że jest super, ale nie o tym. O tym pewnie będę nagrywał jeszcze kilka różnych filmów. Na razie chcę pokazać, bo zmierzyłem sobie ketony po tylu latach, chyba z 6 lat czy 5 nie mierzyłem w ogóle. Więc chciałem zobaczyć, jak to jest teraz, jak to wygląda w ogóle, zwłaszcza że jestem w sumie teraz na czystym karniworze. No i sami zobaczcie te wyniki. Wynik wieczorem i za chwilę później wynik rano. Mam te okulary, światło niebieskie, jakoś za dobrze w nich nie widzę. Teraz scenakujemy. O.
No i jest 0,3. Ok, i teraz patrzymy na ketony. Zadziała. Dobra. I lecimy. 10 sekund. Chwila prawdy. <laughs> I mniej niż było wieczorem. Wieczorem było 0,3, teraz mamy 0,1. Kurde, jestem ciekawy. Jak widać, ketonów wieczorem miałem 0,3. Pewnie dla niektórych jest to bardzo mało, a rano to już w ogóle, bo 0,1. Zawsze tych ketonów rano jest mniej, wieczorem jest więcej, bo jakby wieczorem następuje tam po 16, w sumie tak jak zaczyna się ściemniać, ta produkcja jest trochę większa tych ketonów. Dlaczego jest ich tak mało? No moim zdaniem dlatego, że jestem bardzo mocno zaadoptowany i mój organizm żyje tak naprawdę tylko z tych ketonów, więc musi ich pobierać, tak? Więc nie ma ich tak dużo we krwi. To jest takie moje wyjaśnienie. I z tego, co czytałem kilka różnych artykułów, tak to właśnie jest, że im dłużej jesteś w tej ketozie, tych ketonów w tej krwi jest mniej, tak? I to całkiem normalne. Druga rzecz, która może na to wpływać, to pewnie to, że jestem teraz na karniworze takim typowym, a tutaj jest bardzo duża ilość białka, no bo jadam mięsa tak około 1,5 kg dziennie, więc pewnie też to wpływa na ilość tych ketonów i dlatego jest ich trochę mniej, tak? No ale teraz zobaczymy, jak to jest na przykład przed morsowaniem, tak? I zaraz, zaraz po morsowaniu. No to jestem godzinę po morsowaniu. Zobaczymy, czy zmieniła się ilość ketonów we krwi. W sumie niby powinna, ale zobaczymy, jak to jest u mnie. Jak widać, wszystko inaczej jest u mnie niż było kiedyś. Ach, to kucie to jest. Fajna sprawa. Dobra. I lecimy. No i co? Nic mi nie pokazuje. A, za mało krwi.
No, wzrosło no, do 0,2, no było 0,1, więc jednak coś tam wzrasta po tym morsowaniu. Jak widać, te ketony po morsowaniu trochę wzrastają. U mnie, no, <laughs> bo było ich bardzo mało, więc o 100% wzrosły. Ale tu nie chodzi o to, tylko o to, że wzrosły. W sumie morsujemy codziennie, więc nie był to dla mojego organizmu, nie było to coś innego, coś nadzwyczajnego, bo robię to codziennie od kilku ładnych lat. Więc jest to coś normalnego. Siedziałem w zamrażarce około 5 minut. No i po godzinie jednak te ketony wzrosły. Więc na pewno ekspozycja na zimno pomaga w produkcji ketonów, tak? Teraz też Wam pokażę, ile jest tych ketonów po 40 godzinach postu, który też robię co tydzień już od bardzo, bardzo dawna, więc też dla mojego organizmu nie jest to nic nowego. No i 0,5, no to jak widać skoczyły ładnie po 40 godzinach, bo tak miałem, rano miałem, o ile dobrze pamiętam, 0,1, później wieczorem było 0,3, rano było 0,1, w sumie tak jak powinno być. No i teraz po poście mam 0,5, tak? Więc myślę, że wszystko jest ok, tak? Widzimy, jak te ketony wzrastają, kiedy, dlaczego i po co. No i jak widać, tutaj jest wzrost tych ketonów duży, bo jest 0,5, więc naprawdę jak u mnie to dość sporo i to czuć, no, że ich przybywa, tak? Pewnie gdybym był jeszcze dłużej na tym poście, byłoby tych ketonów więcej, ale ja robię zawsze raz w tygodniu te 40 godzin i uważam, że to wystarcza. Nie jestem na nic chory, więc nie potrzebuję dłuższego postu. Pewnie, że jakby tam coś się działo, to zaraz bym go zrobił dłuższy, między 6 a 10 dni może, nie wiem. Na razie robię takie i to w zupełności wystarcza. Czuję się wtedy super, mięśnie też się budują super, ale o tym też kiedy indziej nagram film i na pewno go zobaczycie. No i co? Tylko tyle chciałem Wam na razie pokazać. Jak się podobało, subskrybujcie, polubcie, tam jakieś dzwoneczki, coś, nie wiem co tam się wciska, za bardzo się na tym nie znam. I zapraszam wszystkich ketogeników do nas, do Łodzi, do naszej restauracji Cholesterol i Przysmaki. Będzie bardzo miło Was widzieć. No i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, hej!